W ostatnim czasie rośnie zainteresowanie bardziej kompleksowym podejściem do modelowania ciała. Zgodne to jest właśnie z obowiązującymi trendami. Pacjenci zainteresowani są redukcją tkanki tłuszczowej, redukcją celulitu, ale jednoczesnym też wzmocnieniem mięśni i modelowaniem określonych partii ciała. Połączenie technologii Onda i SCHWARZY daje nam najnowocześniejsze i bardzo skuteczne rozwiązanie na kompleksowe modelowanie sylwetki. Onda emituje tak zwane zimne fale, Coolwaves, o częstotliwości 2,45 GHz, które są absorbowane w sposób izolowany przez tkankę tłuszczową. Dochodzi wtedy do pobudzenia jej metabolizmu i pęknięcia adipocyta, czyli komórki tłuszczowej, i dzięki temu pozbywamy się zlokalizowanego tłuszczu. SCHWARZY to zupełnie nowa technologia, oparta na fali elektromagnetycznej, która pobudza nie tylko powierzchowne mięśnie, ale całe kompleksy danej partii z mięśniami głębokimi. Dzięki temu możemy wysmuklić talię, sprawić, że brzuch staje się bardziej płaski, unieść pośladki, a także wysmuklić uda i te najmniej lubiane części nad kolanami. SCHWARZY to urządzenie, które zapewnia nam największą siłę działania w dostępnych urządzeniach do modelowania sylwetki. W jednym padzie jest to aż 2,5 Tesli. To jest naprawdę ogromna siła, która działa na nasze mięśnie, która jednocześnie jest bezpieczna. Podczas jednej sesji zabiegowej SCHWARZY zapewnia nam od 20 do 60 tysięcy skurczy w ciągu pół godziny. Czy wyobrażacie sobie, aby zrobić to samodzielnie? Dzięki zastosowaniu najnowszej technologii zabiegi są całkowicie bezbolesne, bezinwazyjne, aczkolwiek odczuwalne, ponieważ bardzo intensywnie stymulujemy mięśnie. To wspaniałe rozwiązanie dla osób, które nie dysponują dużą ilością czasu, dlatego że zarówno ondę, jak i SCHWARZY można wykonać podczas jednego zabiegu. Wykonując zabiegi ondą, dochodzi do uwolnienia kwasów tłuszczowych, które są wspaniałym materiałem energetycznym dla mięśni. A mięśnie stymulowane polem elektromagnetycznym powodują przyspieszenie metabolizmu tkanki tłuszczowej, przez co efekt uzyskujemy szybko i zdrowo.
Onda i Schwarzy wspaniale uzupełniają również aktywność fizyczną, dlatego że przyspieszają osiągnięcie odpowiednich rezultatów, a także wspierają bardzo długie utrzymywanie określonej sylwetki. Te dwie technologie uzupełniają się, ale też mogą działać zupełnie oddzielnie.